Niezależnie od tego, kiedy to oglądasz, my będziemy otwierać dzień 15. Herbatka na dziś. Mamy polski krzew. Dobra, to ma w składzie hibiskus. To będzie pyszne. No to czekamy. Kinderki. Zjadłam tak dużo słodyczy, że to byłby o jeden za dużo. Dobra, to teraz Lindt. Pralinka. Bardzo je lubię, ale już nie dzisiaj. Nyx. Właściwie to, co z niego zostało. Sorki, małe problemy techniczne. To po prostu czerwona pomadka. Czerwona i matowa. Spoko, taki klasyczek. Wydaje mi się, że to zawsze się przyda gdzieś tam. Dobra, lecimy z 15 w Catrice. Gdzie jest ta 15? Gdzie jest ta 15? Tutaj. Co to jest? Maseczka do ust. Wygląda przepięknie, taka zakręcona. Ostatnio polubiłam takie maseczki, także się przyda. Sumujmy to Bibio i tym, co w nim znajdziemy. Batonik, czy to wygląda? Baton o smaku malinowym, oblany gorzką czekoladą z witaminkami. To już niestety nie na dzisiaj, ale spoko, może jutro sobie zjem. Kocham hibiskus. Jest przepyszna. Jak nigdy nie piliście herbaty z hibiskusem, to polecam spróbować.